Witam Was bardzo pięknie, kochani, na temacie dnia, którego bardzo dawno nie było, to znaczy nie pamiętam już ile, nie chciało mi się wstecz patrzeć i jakby tutaj liczyć tego okresu. Natomiast słuchajcie, karty są rozłożone do pytania, co myśli, co czuje, co zamierza. I moi drodzy, waszym jedynym zadaniem tutaj jest wybór, że tak powiem, grupy kart, która was bardziej przyciąga, bardziej z wami rezonuje. Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka. Jak widzicie, dorzuciłam wam kamyszki, żeby było prościej, żebyśmy tutaj się, wiecie, nie dochodzili, czy to jest różowe, beżowe, czy tam jakieś inne, tak, w tej <laughs> sytuacji, żeby nie było niedomówień, moi drodzy. I wy wybieracie to, tą grupę kart, którą chcecie. W głowie pamiętajmy, macie te pytania, co czuje, stop, co myśli, co czuje, co zamierza. Ja już te karty dla Was wylosowałam i będziemy tutaj po kolei te karty omawiać. Moi drodzy, daję Wam dosłownie chwilę na to, abyście dokonali wyboru i sprawdzamy, moi drodzy, najbliższy miesiąc, jakie ma ten ktoś myśli, jakie uczucia do Was i jakie ewentualne zamiary chodzą mu po głowie. No to ja dosłownie chwileczkę czekam za Waszymi decyzjami. Yy, ci z Was, którzy nie wybrali, pauza, moi drodzy, i wy wybieracie dalej. Tylko kochani, nie, nie stworzone historie. Posłuchajcie, to są tylko rozkłady ogólne i nie z każdą z Was, nie z każdą z Was osobą, tak? Będą to oczywiście tutaj bardzo pięknie współgrać, więc moi drodzy, nie zastanawiamy się zbyt wiele i zbyt długo. Słuchajcie, trójeczki i dwójeczki dajemy sobie na boczek. Na razie nie będą nam tutaj potrzebne i nie będą, że tak powiem, nam przeszkadzały tutaj na stole. I zaczynamy, kochani, od jedynek. Jedyneczka tu jako, jako powiedzmy kamyszek poglądowy ląduje mm, na górze i moi drodzy, ja rozkładam karty. No więc tak. Zaczniemy od, słuchajcie, karty, która została wylosowana na zasadzie, co osoba myśli o Was albo na temat Was i tak dalej. Moi drodzy, jest to karta siedmiu kielichów i tu ewidentnie ona mówi o różnego rodzaju opcjach, czy też tudzież o snuciu planów, o snuciu scenariuszy, o wymyślaniu przeróżnych historii z Wami związanych, moi drodzy. Być może, jeżeli jesteście w takich relacjach, gdzie przykładowo przed Wami jest pełno planów do zrealizowania, czy też tudzież nie jesteście, nie jesteście jeszcze związkiem formalnym, nie mieszkacie razem, załóżmy, no to ta karta będzie myśleć, mogłaby na przykład nam sugerować, dać do myślenia, to miałam na myśli, że osoba wasza będzie zwyczajnie, że tak powiem, w fazie takiej, że dużo opcji w jej głowie na wasz temat powstaje albo na temat waszego wspólnego bycia razem, na temat waszego związku, na temat tego, jak to ma się, kochani, rozwinąć. I słuchajcie, to jest tego mnogość, tak? Mamy tutaj aż siedem opcji. Oczywiście tych opcji może być, wiecie, no mniej, więcej, tak? Oczywiście to nie o to chodzi. Ale dana osoba, że tak powiem, gdzieś odpływa, powiedziałabym, swoimi myślami W różne historie powiązane z Wami. Może to być sytuacja, w której każdy pomysł tej osoby wydaje się mega świetny i mega fajny, ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że on ma tyle koncepcji, że nie jest w stanie dokonać wyboru i tym samym być może ruszyć z czymś z miejsca. Bo każdy scenariusz, który gdzieś tam w jego głowie się pojawia, wydaje mu się realny do wykonania, ale niekoniecznie przedkłada się on w praktykę, tak? Więc to jest osoba taka troszeczkę bujająca w obłokach, gdzieś tam przykładowo, no nie wiem, biegająca gdzieś właśnie myślami, tak jak powiedziałam, ale droga od myśli do, do czynów jest tutaj dosyć daleka. To też może być taka sytuacja, w której wasza osoba ma pewnego rodzaju opcje i wy jesteście jedną z nich. Być może w jego życiu, kochani, jest też jakaś inna osoba i też on tą osobę musi wziąć pod uwagę. Mówię to oczywiście do takich osób, słuchajcie, słuchajcie, bo mi się tu kamera musi sfokusować. Um, może też być taka właśnie sytuacja, że, że tutaj no, w grupę numer jeden wybrały osoby, gdzie nie jesteście tylko wy, tylko że załóżmy jesteście w jakichś trójkątach, tak? I dana osoba w tym momencie jakby jedną opcją jesteście wy, ale drugą opcją jest inna kobieta, w tej sytuacji oczywiście mężczyzna też może być, i ta osoba, że tak powiem, troszeczkę jakby skacze pomiędzy wami a tą drugą osobą. I jesteście tutaj w myślach jako opcja. Opcja numer tam powiedzmy jeden czy dwa, a tak to jest Kaśka, czy tam Zenek, tak? Oczywiście, ale mam też żonę i męża i muszę też mieć to na uwadze. I ta osoba tak troszeczkę żyje jako taki, jako taka osóbka skacząca z kwiatka na kwiatek. Ale to jest taka wersja, słuchajcie, mocno negatywna dla co niektórych osób, ale ogólna może być to, że to jest osoba, która naprawdę dużo o was myśli. Na pewno snuje wobec was jakieś plany, jakieś scenariusze, moi drodzy, jakieś nawet wręcz powiedziałabym fantazje, które na pewno są piękne. Może też myśleć, zastanawiać się, co on z tej relacji będzie z wami miał, jak to może się dalej potoczyć i szuka jakby wręcz powiedziałabym odpowiedzi na to, jak mam tego dokonać. Wszystko wydaje się fajne i fantastyczne, ale jak mam tego dokonać? I na razie jest to gdzieś tam powiedzmy w fazie jego myśli. Dobra, co ta osoba do was czuje? Yy, kochani, pojawia się karta sześciu mieczy, jeżeli chodzi o kwestię uczuć. I moi drodzy, jest to fajna karta, bardzo powiązana z tym, co przed chwileczką powiedziałam, dlatego że szóstka mieczy, kochani, jest to karta mówiąca o tym, że ktoś chce zamknąć stare życie za sobą i razem z wami rozpocząć nową podróż życia. I oczywiście mówię to bardziej do związków, które być może są właśnie w tych trójkowych relacjach. I tutaj generalnie chodzi o to, żeby po prostu ktoś wreszcie z tej fazy pomysłu Słów, jak tego dokonać, wyszedł, żebyście przestali być tylko opcją numer ileś tam, tak? I żebyście mogli razem wspólnie spakować się i ruszyć na nowy ląd, do nowego życia. Ale słuchajcie, to też może być sytuacja z czegokolwiek innego, tak? To możecie, możecie być w związkach stałych, mieszkających ze sobą i to może być tak naprawdę, słuchajcie, to, że w tych uczuciach on chce dalej z wami kontynuować pewnego rodzaju podróż. E, może chcieć rozpocząć coś zupełnie nowego, może chcieć na przykład wspólnego, e, nie wiem, kupna domu, tak, czy też tudzież mieszkania, być może przeprowadzki, być może ruszenia dalej z wami przez to życie. Miejcie to też na uwadze, bo to jest sytuacja karty bramy, karty przejścia, zostawienia czegoś za sobą już i ruszenia z czymś do przodu. Nie chcę tutaj mówić o sytuacji takiej, że on w uczuciach myśli o tym, żeby was zostawić, <laughs> kochani, bo absolutnie nie. Szóstka mieczy jest, jeżeli chodzi tutaj oczywiście o um, karty mieczowe, najlepszą kartą, tak? Pozostałe wszystkie mieczowe karty są słabe. Natomiast szóstka mieczy jest kartą naprawdę z wydźwiękiem pozytywnym, a więc sytuacją, w której on chciałby z wami, moi kochani, w uczuciach, emocjonalnie po prostu płynąć dalej przez życie na spokojne wody, zostawić coś, kochani, za sobą, przejść z wami przez kartę bramy tak zwanej. Więc moi drodzy, uczuciowo bardzo ładnie. A co zamierza? I tutaj, kochani, dla wszystkich grup, dla wszystkich e, osób, jedynki, dwójki, trójki, powyciągałam wam po dwie karty, bo te zamierzenia czasami, słuchajcie, jedna karta, no mogą nam tutaj nie dawać, że tak powiem, jasnego i klarownego przekazu. E, I dlatego postanowiłam po prostu wyciągnąć po dwie karty, żeby zobaczyć, czego to może się dalej tyczyć. I moi drodzy, w waszym przypadku jest to giermek buławowy, który pokazuje, niech się dzieje, niech to idzie naprzód, chcę tej spontaniczności, chcę tej przygody, chcę tego działania. To jest ktoś, kto się już nad czymś nie zastanawia, moi drodzy. Tutaj stoimy, snujemy marzenia, fantazje, plany. Uczuciowo chcemy iść z czymś do przodu. Ale w działaniu już się nie będziemy zastanawiać, nie będziemy tutaj jakby stać, wiecie, no w miejscu, tak? Tylko też tudzież posłuchamy tego, gdzie nas serce rwie. Działanie, spontaniczność, przygoda, ruch naprzód, nie myślenie nad, nad niczym. Po prostu ciągnie mnie do was, czyli te, tą osobę do was, tak, moi drodzy, żebyśmy się tutaj nie pogubili, bo to jest, kurde, wiecie. Więc jakąś osobę ciągnie tutaj do was, moi drodzy, i ona chce bez zastanawiania się iść z wami przez, no, iść do przodu. No i do czego to działanie ma zmierzać? Tadam, tadam.
Do pełni szczęścia. Ci z Was, którzy nie są w relacjach, gdzie mieszkacie razem, nie tworzycie rodziny, nie jesteście małżeństwami, nie jesteście partnerami mieszkającymi razem, podkreślam, no to Wasza osoba zmierza do tego, żeby z Wami taką rodzinę, czy też partnerstwo stałe stworzyć. dziesięć kielichów to jest karta cieszenia się wspólnego razem, szczęścia razem z Wami, bycia razem z Wami, planowania z Wami czegoś więcej, moi drodzy, że z tych planów i z tych opcji wychodzimy, co mamy z głowy, ku temu, żeby podążać za głosem serca, ku temu, żeby iść do przodu i cieszyć się ze sobą razem. Kochani, ten Wasz rozkład jest mega fantastyczny. Tutaj nie będę się do niczego dopieprzać, <laughs> moi drodzy, nie będę też do niczego, że tak powiem, się tutaj yy, przywalać. Naprawdę cudowna karta. Wy się cieszycie razem ze sobą. Wy tutaj to, co chcecie, nie wiem, przemyśleć, zaplanować, kochani, realizujecie. I ta wasza osoba, jeżeli chodzi o to, co on zamierza, on zamierza pójść w tym kierunku. On zamierza z wami coś fajnego razem stworzyć. On zamierza razem z wami, czy też chciałby, tak, stworzyć tą rodzinę, stworzyć coś pięknego, co da wam razem wspólne, kochani, szczęście. Więc zamierzenia naszego pana, czy też tudzież pani, są naprawdę fantastyczne, kochani. Uczuciowo też, bo uczucia tutaj w szóstce mieczy pokazują naprawdę to, że ktoś chce dla was, z wami zostawić wszystko za sobą i razem z wami zaryzykować, popłynąć na nowy ląd, rozpocząć nowe życie, moi drodzy, czy też zrealizować te pomysły, które tutaj w głowie są i nie oglądać się za siebie, nie patrzeć już na nic, nie patrzeć, co powie mama, tata, koledzy, coś tam, coś tam, coś tam. Po prostu płyniemy do przodu, kochana. Naprawdę mega piękne czytanie. Tylko on musi tutaj wyjść, moi drodzy, z takiej fazy yy, mętliku myślowego. On ma za dużo na głowie, ta osoba. Ona za dużo po prostu myśli, kombinuje, ma tysiące, słuchajcie, różnych kombinacji alpejskich w głowie i ona z tego musi wybrnąć. Ona musi bardziej, powiedziałabym, posłuchać głosu serca niż tutaj rozumu. I w tym momencie przepięknie przepłynie do fazy tego, co chce z wami zrobić. No i wszystko w temacie. To jest naprawdę mega. No i super. Dobra, kochani, ja Was zwijam i życzę oczywiście Wam tutaj z osóbką, o której myślicie, tych wszystkich właśnie fantastycznych rzeczy i przede wszystkim tego myślenia w kategoriach, że naprawdę tu jest to wszystko piękne, kochani, i pięknie rozwijające się. Przejdziemy teraz do dwójeczki. Zobaczmy, co u dwójek.
Jakie myśli ma osoba z Wami związane? Kochani, jest to karta śmierci. I słuchajcie, karta śmierci ma dwojakie przełożenie, bo ona może pokazywać nam sytuację, w której nie myśli wcale, zakończyła myślenie, myślenie o was. Oczywiście to jest takie trochę może słabe, co ja teraz powiedziałam, ale czasami po prostu jest to taka sytuacja, w której w tej osobie umarły, w cudzysłowie oczywiście, jakiekolwiek myśli być może związane z waszą relacją, z jakichś pewnych przyczyn, kochani, bo to oczywiście nie jest dla każdego czytanie, co niektórzy z was może być, być w przepięknych związkach i wówczas w tym momencie ten przekaz, który teraz przekazuję w postaci karty śmierci, nie będzie tutaj wskazywał, że jest źle. Ale słuchajcie, karta śmierci ma też taki pozytywniejszy wydźwięk, a mianowicie to, że ta osoba myśli o was, że potrzebna wam jest transformacja w waszej relacji. Może myśleć, okej, zakończyło się coś, skończyliśmy jakiś etap życiowy i to być może co niektóre osoby wybierające dwójkę wiedzą, o co, o co kaman, ale ta osoba też myśli o tym, że trzeba coś transformować, że trzeba coś definitywnie zamknąć, żeby móc rozpocząć coś nowego. Taki przekaz ze śmierci. Jakie ma uczucia do was? Słuchajcie, mamy kartę sądu. I teraz tak. Sąd może mówić przy karcie śmierci, gdybyśmy mieli te karty połączyć, może mówić o tym, że on chciałby jakiegoś odrodzenia emocjonalnego pomiędzy wami. To jest wydźwięk optymistyczny <laughs> oczywiście. Coś umarło, nie mam planów, ale chciałbym emocjonalnie, żeby było coś fajnego pomiędzy nami, żeby coś się odrodziło w pewien sposób, żeby zmartwychwstało, bo bardzo często, słuchajcie, też karta sądu wręcz nazywa się zmartwychwstanie, a więc potrzebuje emocjonalnego zmartwychwstania w tej relacji, ponieważ nasze uczucia być może do tej pory są jakieś, słuchajcie, no totalny pat, tak? Czyli takie powiedzmy, no yy, zgaszone, nazwę to tak. Ale karta sądu, słuchajcie, też mówi o tym, że ktoś być może emocjonalnie yy, chciałby jakiegoś osądu, jakiejś sytuacji, w której czas coś pobudzić, ale po to, żeby postawić coś przed sądem. To znaczy, ja nie mówię tutaj o sytuacjach, że biegniemy do, wiecie, z papierami gdzieś tam po jakichś urzędnikach, absolutnie nie, bo to są emocje, to są jego uczucia. A więc chciałby jakiegoś ożywienia emocjonalnego z wami, ale też może chcieć jakiejś takiej sytuacji, w której czas w pewien sposób emocjonalnie coś pooczyszczać, postawić kogoś, jak, słuchajcie, przed sądem ostatecznym, wywalić kawę na ławę, w pewien sposób chcieć od kogoś wyjaśnień, wytłumaczeń, Oczyszczenia emocjonalnego, być może. Więc moi drodzy, jeżeli jest, jesteście, jesteście, przepraszam, w takiej relacji, gdzie coś tutaj poumierało, coś się pokończyło z jakichś pewnych przyczyn, to całkiem możliwe, że tutaj generalnie chodzi o to, żeby po prostu emocjonalnie coś zostało przywrócone do normalnego poziomu i do normalnego funkcjonowania. Bo faktycznie na polu myślowym ta osoba może całkowicie przestała myśleć już, albo po prostu zwyczajnie y, uważa, że coś się pokończyło, poumierało pomiędzy wami i chciałaby transformacji jakiejś, czyli myśli o tym, no dobrze by było, żeby coś się tutaj odrodziło. I tu emocjonalnie, że tak powiem, jakby jest gotowa do tego, żeby te odrodzenie przeprowadzić. Ale jakie ma wobec was, moi drodzy, zamierzenia? No i tutaj, kochani, sprawdzamy. Jego zamierzenia są takie, że mamy kartę cesarza. I moi drodzy, cesarz, cesarz to są konkretne jakieś podejścia. Bym powiedziała jakieś takie sytuacje, gdzie ta osoba dosyć twardo wie, czego chce. Dosyć twardo ustawia strategię. Dlaczego ty mówię o tej strategii? Bo słuchajcie, akurat w tej talii mamy gościa, który, że tak powiem, trzyma na sznurkach wszystkie pozostałe osoby. On góruje nad tym wszystkim. On w pewien sposób albo chce górować, albo też tudzież w jakiś pewien sposób chce trzymać wszystko w ryzach. Chce trzymać wszystko na, w możliwości ruchów, ale bardziej te ryzy tutaj, słuchajcie, są, bardziej do mnie przemawiają. Chcę trzymać wszystko w ryzach, chcę wszystkiego dopilnować, chcę mieć nad wszystkim pewnego rodzaju kontrolę, nie chcę w pewien sposób być uśpiony przez swoją nieczujność i jakby wiem o tym, że być może los tego związku, być może waszego, zależy tutaj w, w dużej mierze ode mnie i moich ruchów i tego, jak ja się tutaj w pewien sposób zachowam. Ale słuchajcie, cesarz to jest również okej, osoba taka jakby no w tym momencie, wiecie, facet z jajami, który po prostu wie o tym, że musi, jakby od niego jest wszystko zależne, ale cesarz to jest również ktoś taki troszeczkę lekko nieprzystępny, ktoś taki strasznie pewny siebie, ktoś troszeczkę górujący, być może w tej relacji, tak? Z jakichś pewnych przyczyn. I moi drodzy, na to wszystko idzie rycerz buław. A to już jest całkowicie odmienność cesarza, moi drodzy. Rycerz buław to jest ktoś, kto ma ochotę na przygodę. To jest ktoś, kto w pewien sposób ciągnie gdzieś tam. Nasz rycerz, słuchajcie, tutaj przeskakuje przez jakieś koło, obręcz z ognia. To jest niebezpieczne, ale on się przemyka. Więc moi drodzy, być może on będzie chciał odgrywać taką troszeczkę rolę przed wami, statecznego, osiadłego, odpowiedzialnego kogoś, ale mimo wszystko gdzieś, jeżeli chodzi o jego zamierzenia, będzie próbował zaryzykować i gdzieś się oddalać. Moi drodzy, miejmy to też tutaj na uwadze. Albo w jakiś ryzykancki sposób próbować coś działać, zrobić. Czyli jego pomysły, jego głowa coś tam będą podpowiadały. On będzie wiedział, że to wymaga sporego ryzyka, być może, ale będzie próbował jakieś działania w waszym kierunku, kochani, podziałać tutaj, w tej sytuacji. Czyli zamierzam robić jakiś ruch. I moi drodzy, rycerz buławowy to jest ktoś jak słomiany, to znaczy może nie jest słomiany zapach, on ma o, zapał, on ma cel do zrealizowania i on nie cofnie się przed tym, żeby go nie zrealizować. On to zrobi z pełnym poczuciem odpowiedzialności. On będzie wiedział, że tego chce i on tego, to będzie, to będzie do tego dążył. To może być też coś na chwilę, e, czyli zrealizuję to, okej, i się wycofuję. Będę coś robił i się wycofuję. E, to jest takie troszeczkę, kochani, nieco trudniejsze czytanie, dlatego że tutaj widać ewidentnie, słuchajcie, jakąś sytuację, w której ktoś nie myśli już, przestał myśleć. Ktoś jakiś proces myślowy zamknął, być może jakieś plany wspólne pozamykał. Być może tu w karcie sądu on chce jakiegoś oczyszczenia emocjonalnego. Być może chce mm, jakiegoś odrodzenia w tych emocjach. Nie, no nie wiem, słuchajcie, nie chcę powiedzieć, że niekoniecznie z wami, ale on tutaj jakby chce takiego pobudzenia na nowo do życia, powstania zmarłych. I tylko że jego działania tu no są takie, słuchajcie, no może też i też tak być, że w pewien sposób on będzie chciał przestać już być takim sztywnym, słuchajcie, gościem i będzie chciał być takim troszeczkę, być może szuka takiego polotu, słuchajcie, tej romantyczności w tej relacji. Bo rycerz buław, no to słuchajcie, no to jest ognisty facet, nie? Więc może też tak, kochani, być, że tutaj te jego zamierzenia są takie, żeby wprowadzić trochę takiego ryzykanctwa, takiego trochę ognia w tej waszej związku, w tej waszej relacji. No słuchajcie, no bynajmniej ja tak to widzę. Nie wiem, czy tutaj wszyscy się w tym czytaniu odnajdą, kochani, bo ono jest takie nieco sztywnawe, nieco takie troszeczkę dwuznaczne. No i dobra, więc zwijamy dwójeczki, kochani. Także tutaj albo coś transformujcie, ożywiajcie na nowo, kochani, i starajcie się tutaj e, faktycznie, e, nie wiem, dosyć rozsądnie do czegoś podejść, bo tak to troszeczkę, kochani, wygląda, że ten, ta relacja tego wymaga. Dobra, a co u trójeczek? Hm. Jakie myśli ma ta osoba o Was? To samo, co miała grupa numer jeden. Tutaj mamy siódemkę kielichową, a więc również pojawia się, kochani, pewnego rodzaju mętlik w głowie, koncepcje, różnego rodzaju myśli, snucie różnego rodzaju planów, scenariuszów. Wy macie mnogość pomysłów, ale są to tylko, to jest tylko etap myśli, a troszeczkę daleko do realizacji. Wy nie wiecie tak naprawdę, co macie zrobić. Na razie kombinujecie w prawo, w lewo, czyli te myśli o was mogą być takie, że no tutaj jest po prostu mnogość pomysłów, Dużo fantazjowania, dużo myślenia, dużo kombinowania i ta osoba zwyczajnie popada w mętlik myślowy sama przez się, <laughs> dlatego że po prostu nie wie, co ma zrobić. Uczucia, moi drodzy. Uczucia do Was to karta kochanków. I moi drodzy, może to oznaczać oczywiście sytuację, że te uczucia są na zasadzie, że ta osoba na pewno może Was przeogromnie kochać, ale wiecie co? Ja patrząc na to, co mam jeszcze w ręku, zaraz to, co dorzucę do stołu, mogłabym, mogłabym powiedzieć, że to w kwestii uczuć yy, kochankowie też bardzo często wskazują na sytuację, że patrząc na te opcje tutaj, że, nie, że być może nie jesteście jedyną opcją, tak? To znaczy, że być może w tej waszej relacji jest więcej niż, są, niż, więcej niż dwie osóbki. I moi drodzy, w uczuciach ta osoba może was kochać, ale mieć świadomość tego, że być może kocha kogoś jeszcze, albo wy kochacie kogoś jeszcze i że to wymaga pewnego rodzaju decyzji i wyborów, co należy poczynić, co należy zrobić. Słuchajcie, to jest opcja numer jeden, czyli że no, taki troszeczkę bardziej, powiedziałabym, skomplikowany związek, ale oczywiście pozytywny związek to jest też taki, że ta osoba was kocha i w myślach coś kombinuje, co ma zrobić, albo też tudzież ma kogoś w tej sytuacji i nie wie, co ma zrobić i ma w głowie tę opcję. I dlaczego ja o tym mówię? Dlatego, że w działaniach, moi drodzy, jest karta dziewięciu mieczy, a więc karta depresji, a więc karta załamania się, a więc karta myślenia i niespania po nocach, co zrobić, albo co ewentualnie się wydarzy. Jest to karta również lęków i karta obaw, karta łez i smutku, moi drodzy. I na tym jest karta, słuchajcie, wieży. Tak jakby ta osoba, moi drodzy, w zamierzeniach do Was wiedziała, że coś się sypie albo coś się knoci, albo wiedziała o tym, że coś nie do końca jest takie, jakie powinno być. I ona szuka konceptu, szuka myśli, jak tą sytuację, kochani, naprawić, jak wybrnąć z tutaj jakby z tego całego galimatiasu. Uczuciowo być może te uczucia tutaj są, ale może też tak być, że ona wie, że jest gdzieś ktoś trzeci, że jest jakiś romans, że ona jakby uczuciowo czeka, co zostanie wybrane. Czy ona, on, czy być może ktoś jeszcze inny. Albo ona wie, że uczuciowo nie ma tego pomiędzy wami. Też tak może, kochani, być. I tutaj w tym momencie nasza osoba w swoich zamierzeniach, no troszeczkę być może jest załamana tą sytuacją. Albo też tudzież, moi drodzy, i to jest wersja numer trzy, która przyszła mi do głowy dosłownie chwilę temu, co ona zamierza wobec was zrobić. Może zamierza was doprowadzić do takiego stanu. Do stanu dziewięciu mieczy. Żebyście się załamali, żeby nie było wam dobrze, żeby wam przeszkodzić w czymś, żeby coś zburzyć. Słuchajcie, ja to mówię, <laughs> ponieważ no być może nasza, wasza ta osoba no gdzieś takie plany ma.
Albo też wie, że będzie musiała was zranić, ponieważ w jej życiu jest ktoś inny. To jest oczywiście tylko do takiej opcji, gdzie tutaj zakładamy, tak, że są trójkowe relacje, moi drodzy. Miejmy to na uwadze. I ona po prostu będzie wiedziała uczuciowo, że w pewien sposób jest emocjonalnie związana jeszcze z kimś i co, jakie ma zamierzenia? No takie, że musi coś w końcu zakończyć. Coś musi ulec tutaj transformacji, zmianie. Coś musi wreszcie polecieć, bo w takim stanie, powiedziałabym, mętliku myślowego, no nie można zbyt długo, moi drodzy, zwyczajnie trwać. Ale słuchajcie, to są czytania tylko na miesiąc. Nie przykładajmy do tego aż tak ogromnej wagi, bo być może to teraz gdzieś po głowach chodzi, moi drodzy. Niekoniecznie, że tak powiem, musi się wlec nie wiadomo jak długo, tak? Za miesiąc wszystko może się poprawić. Ale niewątpliwie, no czytanko takie troszeczkę trudne. Dajcie mi znać oczywiście w komentarzach, jak wy to czujecie. A ja was gorąco, gorąco, gorąco pozdrawiam i buziaki.